No cześć, cześć, witajcie, witajcie w kolejnym materiale na kanale, kolejny odcinek serii Achievement Get. No tak, mieliśmy krótką przerwę, ale wam wszystko wytłumaczyłem, więc mam nadzieję, że jesteście na bieżąco. No dobrze, słuchajcie, kolejny odcinek serii Achievement Get i tak naprawdę jest pewien problem, ponieważ aktualnie nie mogę zaprosić nikogo do wykonania tego challenge'u, to znaczy mogę zaprosić jak najbardziej, ale jeszcze nie w tym odcinku. Dlatego myślę, że jutro zaprosimy sobie kogoś na ten serwer i damy mu diament, <laughs> więc będziemy mieli kolejny achievement. E, tylko mam nadzieję, że jak stworzę serwer, to achievementy się nie wyzerują. Ja nie wiem, jak to będzie, będę musiał pokombinować. Poza tym eat a notch apple. No tak, musimy zjeść jabłko notcha. I w tym celu chciałbym znaleźć, e, nie wiem, może jakąś twierdzę, e, może jakieś e, kopalnie, żeby znaleźć to jabłko, bo jak na razie mam z tym problem. Ewentualnie to jabłko sobie znajdziemy w mieście Kresu, no i oczywiście Kres. I w czym leży problem, słuchajcie? Ano w tym, że tak naprawdę nie wiem, co za bardzo teraz mogę jeszcze robić. E, muszę się przygotowywać do tej walki ze smokiem, tylko dlatego taki jest też plan na dzisiejszy odcinek, że zrobimy sobie jakiś ciekawy set i jakiś fajny łuk. Więc y, może zacznijmy od łuku, spróbujmy sobie zrobić jakiś naprawdę kozacki łuk, bo ja żadnego łuku nie mam, no i będziemy z tym kombinować. No dobrze, słuchajcie, jeśli chcecie już jutro kolejny odcinek serii Achievement Get, to pamiętajcie, spróbujcie dobić pięć tysięcy łapencji, jeśli wam się to nie uda, pojutrze na spokojnie. Poza tym podejrzewam, że jutro i tak pojawi się <laughs> odcinek, więc taki myk. No dobra, e, słuchajcie, zrobimy sobie łuk. Pytanie tylko, czy mamy wszystko, co potrzebujemy. No pewnie, że mamy. Stworzymy sobie nowy łuk. Proszę ba... O Jezus, Boże święty, kiedy ja łuk robiłem? Kiedy ja robiłem łuk? Dawno temu i zawsze zapominam, czy to jest tak? Tak, pięknie. No i teraz musimy go zaknąć. Jak widzicie, mamy dwudziesty siódmy level, więc nic innego nie robimy, jak tylko idziemy do Netheru. No i tam nazbieramy sobie troszkę tych punktów expa, bo tak będzie chyba najłatwiej, więc znajdziemy sobie zaraz jakiś kwarc. Chociaż ostatnio wykopałem dużo tego kwarcu, więc mam nadzieję, że uda mi się teraz go łatwo znaleźć. No i zobaczymy. No i ciśniemy. Już w kolejnym odcinku zapraszam znajomego. A teraz jeszcze troszeczkę expa musimy dobić. Mm, Okej, jaki jest plan na enchantowanie? No na początku zenchantujemy sobie jakiś łuk, później będziemy mogli go ulepszać ewentualnie książkami. Mam nadzieję, że takiej potrzeby nie będzie, bo ten łuk będzie na tyle mocny. No ale zobaczymy, no troszeczkę kwarcu. Okej. No dobra, z kwarcu jest bardzo dużo expa i ja wam radzę kopać ten kwarc. Czemu ja tutaj nie mam animacji? A on, okej. Eee, radzę wam kopać kwarc, ponieważ z tego jest naprawdę dużo leveli. No, dobra. Co tam w ogóle u was? Jak tam święta minęły? Bo tak naprawdę miałem dość dłuższą przerwę. Ostatnio ogólnie miałem wyjazd w okolicy Sokolca. Może ktoś kojarzy, gdzie to jest? Gdzie jest Sokolec? Nowa Ruda na przykład. Może ktoś stamtąd jest. E, Nowa Huta, bo wiesz, Boże, Nowa Ruda. Nowa Huta, Sokolec, yy, ogólnie Góry Sowie. Tak, mieliśmy pewien projekt zaliczeniowy na studiach. No i bardzo miło wspominam ogólnie ten wypad, więc no ciekawe, czy ktoś jest z tamtej okolicy. <gasps> Jakie przejście żem znalazł? Ale fajnie. Dobra, ten kilof tak kopie, szybko. Czekajcie, jeszcze sobie tylko wezmę controls, out, jump off. I zobaczmy, co my tutaj możemy znaleźć. Bardzo blisko glowstone, z tego co widzę. Czy jest tu jeszcze jakiś kwarc? Bo moim zadaniem jest znalezienie kwarcu. A może chodźmy w inne miejsce, bo powiem wam szczerze, że tutaj mi się kompletnie nie podoba. O właśnie, i tak miałem przejście zwyczajne, bez żadnych schodków tutaj. Okej. Czy coś tu jeszcze jest? Cześć pigmeny, ostatnio mnie zaczęłyście chyba atakować bez jakiejś tam przyczyny większej. Pamiętajcie, że tam jest nasz portal, bo ja tutaj mogę się łatwo zgubić. Okej. Wiecie co? O właśnie, tu jest jeszcze trochę kwarcu, no. W ogóle nie wiem, czy wiecie, ale w Netherze są ogólnie jaskinie, jest sieć, system jaskiń. E, co prawda rzadko te jaskinie się pojawiają, ale one rzeczywiście istnieją. To byłoby fajne, gdyby Mojang wprowadziło do tej gry rzeczywiście jakieś inne surowce, które znaleźlibyśmy w takich jaskiniach. To byłoby po prostu genialne. Ale jak na razie tylko nowa ruda złota ogólnie będzie w Minecrafcie, w jeden trzynaście z tego co wiem. Takie mnie doszły słuchy. E, więc zobaczymy, czy będziemy mogli dużo tego złota ogólnie tutaj znaleźć. Poza tym jest to całkiem logiczne, no nie? Znalezienie złota w Netherze, gdzie to pigmeny dropią złoto i mają złoty miecz. Okej, dobra, chodźmy w innym kierunku, bo w tych kierunkach chyba się tak zbytnio nie... Chociaż tam jest chyba twierdza. Szukam takich terenów, gdzie nie wykopywałem jeszcze kwarcu, bo z tego co widzę tutaj jest bardzo dużo kwarcu wykopanego. O, zobaczcie, jaskinia, no nie? No i sobie idziemy taką jaskinią, proszę bardzo. No, okej. Mogliście to wiedzieć, zapewne to wiecie, ale mogliście nie zauważyć, że tak naprawdę są to jaskinie. Okej. Dobra. Ale ten kilof szybko kopie. Fuck, boję się go. O nie. Przynajmniej tutaj się nie dostanie. Ghast. Nie lubię ghastów, to są chyba najgorsze, najgorsze. No, ewentualnie możecie napisać w komentarzach, jaki jest wasz... Um... Ojej, jaki jest mob, którego najbardziej nie lubicie? Czy jest to Ghast? Moim osobiście chyba jednak będzie Silverfish, ponieważ one się respią cały czas, trudno je trafić. Eee... No i są <laughs> mocne może nie, ale bardzo irytujące. Tak samo ghasty. Ghasty również są irytujące, ponieważ nie możemy zabić je z miecza. Musimy mieć jakiś łuk, musimy mieć jakąś broń miotaną, którą po prostu trafimy.
pociskiem w danego gasta. Moja składnia, widzę, tutaj jest naprawdę na wysokim poziomie dzisiaj. Okej, dobra, mamy trzydziesty poziom. Fajnie byłoby wbić trzydziesty trzeci nawet, ale powiem wam, że będzie z tym mały problem, więc myślę, że możemy iść do góry. Jaki problem? Ano taki, że do trzydziestego trzeciego poziomu będziemy zapewne dość długo tutaj musieli kopać. A tak, już jesteśmy gotowi do zenchantowania, chociaż chciałem tak naprawdę dwa enchanty sobie zrobić naraz, ale, ale nie mam tyle leveli. Dobra, wychodzimy stąd. Portal zapewne jest gdzieś nad nami, z tego co się orientuję, tak nawet centralnie nad nami. O, to jeszcze sobie kopnę. Wow, przed chwilą ten level tak zdobywałem, jakby taka pioseneczka zgrała się, ale może mi się tylko zdawało. Dobra, trzydziesty pierwszy. No, jeszcze dwa levele to może nie byłby za duży problem, ale ja już wolę uciekać. Ja już wolę zamknąć ten łuk, ponieważ jestem niesamowicie ciekawy, co mi się z niego tutaj stworzy z tego enchantu. Aj, może tak będzie szybciej. Oh yeah, dobra, zwiewamy stąd. Dobra, Ghast nas nie zauważył. Misja, okej, okazała się sukcesem. Dobra, chodźmy sobie tutaj, tak, mamy lazuryt i sprawdźmy, co będziemy mogli zenchantować z tego łuku, który jest gdzieś w skrzyni. Tak, jest w tej skrzyni. Czemu? A, nie mam, czekajcie, shaderów. B S L? Chyba mam te. Chyba tak, chyba na tych gram. Okej, weźmiemy łuk. No i zobaczmy, co obstawiacie. Szczerze mówiąc, przydałby mi się Infinity. Infinity i Power to byłoby naprawdę magiczne, gdyby to się udało, ale oczywiście to się nie uda. Punch jeden. Nie chcę Punch jeden. <laughs> Serio? Serio? Punch jeden? No i nie mogę tego zmienić. A wiecie co? Spróbujmy skraftować jeszcze jeden łuk, bo ja na pewno nie chcę Punch jeden. God. Dobra, weźmy patyki. Patyczki, patyczki, patyczki. Tak, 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 tak i tak. Dobra, może ten łuk będzie miał jakiś inny enchant, bo to chyba zależy jednak od itemu, który wrzucamy. Punch jeden. No nie, proszę, to będzie na pewno punch jeden. Punch jeden i co? I, i może jeszcze jakiś flame. Ja! Co? Co? Punch jeden na trzydziesty level? Poważnie? Ej, mam załamkę, kuźwa, i to taką... Yeah. Co my tu mamy? Mamy tu jakieś książki encha- do enchantu? Power cztery. Nie mam też żelaza na kowadło niestety, ale kowadło gdzieś zbierałem. Kowadło skądś zabierałem, więc trzeba będzie je znaleźć. Gdzie jest kowadło? Jest tutaj. Dobra, ile będziemy potrzebować na tą książkę? cztery. <laughs> Power cztery. No nie wiem.
No nie wiem, wiecie? No nie wiem, dzisiaj mamy zrobić łuk i to konkretny łuk, więc może, może, słuchajcie, spróbujmy zrobić jeszcze jeden łuk. Zenchantujmy jeszcze jeden łuk. E, chodźmy sobie jeszcze raz do Netheru, ja wiem, troszeczkę ten odcinek będzie trwać, ale to nic. Spróbujmy sobie zebrać jeszcze raz trzydziesty poziom i zenchantujemy kolejny łuk. Może uda się go zrobić e, na Infinity, czyli na nieskończoność, co byłoby najlepszą opcją, ponieważ mogę już sobie dodać Enchant Power, e, to byłoby idealne. Ok, mamy tutaj troszkę kwarcu. Ok, <laughs> podkopujemy nasz portal, ale to nic. Nic się nie stanie, w końcu w Minecrafcie grawitacja jakoś tak, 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 tak dobrze nie działa. Ogólnie ostatnio moja dziewczyna zagrała w Minecrafta i tak, what? Drzewo nie spada, to jest takie dziwne ogólnie, taki wielki błąd się wydaje na, na starcie gry, jak się zaczyna poznawać tą grę. I troszeczkę zniechęca, wiecie? Na przykład takie, takie lewitujące bloki, to jest takie dziwne, nienormalne, takie jakby, jakby to powiedzieć, tak jakby twórcy poszli na, em, na skróty, po prostu. Dobra, tam mamy, widzę coś. Oj, tutaj mamy, okej. O Boże. Oho, spadłem jeszcze gorzej niż myślałem, e, że spadnę. Dobra, mamy tutaj, weźmy sobie to wykopmy. Pięknie, pięknie, magma. Może byśmy sobie wykopali trochę tej magmy. What? Serio? To tak szybko się... Wow, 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 wow. Tak szybko się to kopie? Okej. Zgarniemy sobie trochę? No dobra, mamy trochę tych bloków magmy. Nie wiem, do czego mi się przydadzą. Może gdzieś je tam ozdobimy jakoś. One świecą troszkę chyba, co? Dobra, weźmy sobie stack. Dobra, mamy... No mamy stack, świetnie, tyle mi wystarczy. Zaraz będziemy trzydziesty poziom, spróbujemy jeszcze raz zenchantować kolejny nowy łuk. Um, I może dzisiaj w końcu będziemy mieć ten wymarzony łuk. Tak, nasz wymarzony łuk. Tu jeszcze jest troszkę, chyba mi to wystarczy, jak to wszystko zbiorę. Tak mi się wydaje, chociaż może być inaczej. O nie! O nie, kwarc się spalił. Straszna rzecz. Dobra, coś jeszcze, coś jeszcze, coś jeszcze. Gdzieś tutaj widziałem ogólnie jest kwarc. Mm, tak, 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 świetnie. No to mamy już y, raczej trzydziesty poziom. Albo i nie. Albo i tak. No poważnie? <laughs> No serio? O Boże, no. Ale lipa. Dobra, tam jeszcze jest jeden kwarc. Wykopiemy go sobie albo nie, bo jeszcze zginiemy. Dobra, rozprawimy się z tymi zombiakami. Przetestujemy na Smite cztery. Expa mi dawaj, żeby mieć trzydziesty. Okej, dobra, mam trzydziesty.
Okej, nic mnie tu nie goni na razie. Świetnie, no w porządku, mamy trzydziesty poziom. Sprawdźmy w takim razie, co z tego nam wyjdzie. Mam nadzieję, że coś dobrego. Tak, liczę na łuk z Infinity, później dodam sobie w kowadle Power cztery. No i zobaczymy, jeśli będzie Power cztery, to chyba będę mógł zenchantować łuk nawet na Power pięć, ale nie mam pewności. Zobaczymy. Zaraz się okaże. Jednak najpierw musimy stworzyć nowy łuk. Czy mamy gdzieś tu drewno? Ja wiem, że w tych skrzyniach raczej nie będzie. Ale <laughs> miałem taką nadzieję chociaż. Tutaj mamy nic, żadnych patyków, nic, nic. Gdzieś tu śmieci wrzucałem. No właśnie tam po prawej były. Tu są jeszcze jakieś skrzynki. Okej, mamy deski. Robimy patyki. No i kolejny łuk. Trzeci łuk już. Zobaczymy, może ten będzie miał coś innego niż punch na start. Przekonamy się. Jeśli nie, no to niestety będziemy musieli przy tym punch zostać. Um, tak, tak, flame. Lepiej. Lepiej flame. Ale wiecie co? Spróbujemy. Zobaczymy, co nam tu jeszcze się może pokazać. Zobaczymy. Stworzymy jeszcze trzy łuki. Dwa tak naprawdę niestety, bo nie mamy więcej nici. Zobaczymy, czy będzie możliwość czegoś lepszego dostania. To są te dwa łuki. Tak i tak. Mam tu flame. I mamy jeszcze flame. No dobra, tworzymy łuk z flame. Mamy flame power trzy. No dobrze, liczyłem na infinity, co prawda, ale, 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 ale... Ale się nie doczekałem. A co tutaj jeszcze będzie ewentualnie? piętnasty poziom, Unbreaking. Unbreaking. I... Unbreaking. Sprawdzimy, co? Unbreaking. No dobra, <laughs> myślałem, że będzie Infinity jeszcze, ale... Ale okej, nieważne. No dobrze, chodźmy jeszcze w takim razie do kowadła. Stwórzmy sobie z tym łukiem, który ma Flame i Power trzy. Um, Power cztery i Flame. No dobra, no cóż, mamy w takim razie taki łuk. Trzeba będzie dozbierać jeszcze troszeczkę strzał, bo powiem wam, że chyba nie mam e, czym zbyt strzelać. Zobaczcie. No mam pięćdziesiąt dwa strzały, więc coś tutaj jednak jest. No i tyle. To byłoby tyle na dzisiejszy odcinek. Słuchajcie, przygotowuję się cały czas. W kolejnym odcinku zaproszę do kolejnego odcinka pewną osobę i tej osobie wręczę po prostu diament. No i co? Niedługo już będziemy wyruszać do endu. Trzeba będzie zdobyć kolejne achievementy, tak, żeby zakończyć tą serię prawilnie, tak jak przystało Na Roxa, tak? Żeby w końcu skończyć tą serię. W końcu, no szczerze mówiąc, bardzo mi się podoba i bardzo ją lubię, ale chciałbym mm, cały czas te achievementy zdobywać, a teraz jesteśmy w takim momencie, że ani nie mamy jabłka nocza, bo nie możemy go stworzyć tak naprawdę już teraz, kiedyś mogliśmy, nie możemy dać teraz nikomu żadnego diamenta, no i jeszcze nie możemy wejść do mm, endu, bo tak naprawdę nie jesteśmy za bardzo dobrze przygotowani. Teraz już jest lepiej. Mamy miecz, mam łuk, mam strzały i mam pewną zbroję, która co prawda nie jest jeszcze hełm zaklęty i nie jest najlepsza. Fire Protection, serio? Fire Protection, Unbreaking trzy, no to jest coś strasznego. Nie mam tutaj Protection czwórki chociażby, która bardzo by mi pomogła. Um, no i trzeba będzie nad tym popracować. Trzeba będzie popracować nad swoją zbroją e, i ekwipunkiem, który oczywiście zabierzemy do kresu. No chyba że chcecie zrobić tak, że spróbujemy z takim ekwipunkiem pójść i myślę, że i tak go pokonam, bo przecież pokonałem ostatnio smoka e, z ekwipunkiem żelaznej zbroi i z żelaznym, nie, z diamentowym mieczem jest to prawda. E, ale to było w Minecraft na krawędzi. No, dobra, okej, w takim razie może nie traćmy strzał. E, no i słyszymy się prawdopodobnie już jutro w kolejnym odcinku. Dobra, więc zdobyliśmy jakiś taki ciekawy w miarę łuk. O fuck, miałem nie tracić strzał. O nie. Dobra, no i o dziewiętnastej trzydzieści Subnautica. E, odpuściliśmy sobie już dzisiaj wszechstronną serię o Minecraft, bo wróciłem troszeczkę później ogólnie do domu i tak naprawdę kiedy wróciłem, zacząłem dla was nagrywać, więc um, Achievement Get, Subnautica i bez wszechstronnej serii o Minecraft. Jutro lecimy z kolejnym odcinkiem wszechstronnej, ok? Dobra, dzięki, trzymajcie się i cześć!